Lato w pełni, kochani, a ja zapraszam Was, żebyśmy wykonali wspólnie ławkę. Tylko to nie będzie taka zwykła ławka, to będzie ławka, która zakwitnie specjalnie dla Was. Kto ciekawy, niech ogląda i zabierzmy się do pracy. Oprócz błękitnego nieba potrzebujemy dociętych elementów drewnianych. Za chwilę się tym zajmę. Impregnatu technicznego Super Base, bo ławeczka będzie stała na zewnątrz. Lakierobejce Sadolin Extra, wkrętarki, wkrętów, miarka, ołówek, pędzel. No to co? Do dzieła. Tniemy. Elementy mamy docięte, dokładne ilości i wymiary w linku z instrukcją poniżej. Czas najwyższy zabrać się za szlifowanie. Okulary, słuchawki i wszystko dokładnie szlifujemy. Elementy zostały już przeze mnie zabezpieczone impregnatem technicznym Super Base. Pamiętajmy, surowe drewno, ławeczka na zewnątrz, więc Super Base koniecznie. A my teraz nałożymy lakierobejcę Extra. Od razu uprzedzam pytanie, panie Darku, dlaczego wybrał pan lakierobejcę Extra Sadolin? Po pierwsze, ochrona do dziesięciu lat, po drugie, w swoim składzie posiada wosk, który odpycha wodę. Cała nasza ławka będzie w kolorze jasnego dębu, ale elementy konstrukcyjne będą podkreślone przez kolor drzewa wiśniowego, żeby wszystko wyglądało elegancko i naprawdę stylowo. Zabieramy się do malowania. Najpierw idzie kolor drzewo wiśniowe. Tak wygląda nasze zestawienie kolorystyczne ławki, która będzie kwitła. Przede mną troszeczkę malowania. Widzimy się, jak wszystko będzie pomalowane i suche. Kochani, elementy zostały pomalowane, są już suche. Ja wybrałem lakierobejcę Sadolin Extra w dwóch kolorach. Jasny dąb i drzewo wiśniowe. Bardzo przyjemny, ciepły kontrast. Zabieramy się za składanie miejsca do siedzenia, czyli ramka, cztery elementy podcięte na czterdzieści pięć stopni i skręcamy za pomocą odpowiedniej długości wkrętów. Rama gotowa. Czas na szczebelki w kolorze drzewa wiśniowego.
Ciach! Siedzisko gotowe. Ale jak wspomniałem, nasza ławka ma kwitnąć, więc potrzebuje dwóch donic po lewej i po prawej stronie. Zabieramy się za nie. I w taki właśnie oto sposób powstanie Wam konstrukcja pięknej doniczki. I teraz elementami, które mamy docięte, okładamy ścianki od dołu do góry, pozostawiając równą przerwę między nimi. Gwoździarka i do dzieła. Warto, kochani, naszykować sobie przymiary. Ja sobie to wszystko wyliczyłem, dociąłem sobie kawałki, które wyznaczą mi odpowiednie, równe przerwy między szczebelkami. Ciach. I boki wykańczamy listewkami pomalowane w kolor drzewa wiśniowego. Gwoździarka i ciach. I w taki sam sposób wykańczamy każdy z czterech boków, aż powstanie Wam taka, proszę, donica. Ławka pomału nabiera kształtu, a ja mam dla Was radę, w zależności od tego, jaką osłonkę kupicie. Pamiętajcie o zamontowaniu ogranicznika, który uniemożliwi wypadnięcie naszej osłonki i co za tym idzie rośliny. Ja przykręcam siedzisko i za chwileczkę efekt wow. Montujemy siedzisko z jednej, jak i z drugiej strony. Pamiętajcie, wkręty odpowiedniej długości, wkrętarka i skręcamy. Ławka gotowa, ale rozkwitnie dopiero w ogrodzie. Zobaczcie, o to mi chodziło. Ławka, która rozkwitła. Miejsce do siedzenia i dwie donice z żywymi roślinami. Wygląda naprawdę przecudnie. Zabezpieczone lakierobejcą Sadolin Extra w kolorze drzewo wiśniowe i dąb jasny. A najlepsze jest to, kochani, że udało mi się rośliny dobrać do koloru ławki. Podziwiajcie.